Co? Średnie i pół. Dobra, mamy za czternaście złotych.
Like, you can have your first beer, you pay, pay full price, and then it says your second beer, fifty.
Dobry.
pięć siedem siedem, tak?
Tak, dokładnie. To są pizze?
Nie, tam jest risotto y, i makaron.
Czyli nie rozkładać trzeba plecaka. Dobra, już idzie, idziemy. Dzień dobry, proszę bardzo. Dziękuję. Teraz bar mleczny za jedenaście złotych.
Numer jaki pan ma?
sześćset dziesięć. Potwierdzone. Jeszcze będę miał jedno. sześćset dwanaście.
To nie mam jeszcze, to musi pan na sześćset dwanaście zaczekać.
Dobra.
Proszę, sześćset dwanaście. Dziękuję, do widzenia. Dziękuję, do widzenia, proszę.
Tyle.
Dzień dobry, jesteśmy i jeszcze może być z ryżem.
Dobra, podwójne jeszcze wpadło. Czyli potrójne mamy.
Potrójne zamówienie. Będziemy łącznie za jakieś trzydzieści parę złotych. Nie no, elegancko. <coughs> Kurde, ja sypuję w twarz, że nie wyjechałem na te godziny bonusowe wcześniej. Dobry, już mówię. Eee, siedem trzy pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt, tak?
Tak.
Pana dwa trzy minuty, dobra? Trzy minuty.
Dobra.
pięćdziesiąt, tak?
Tak. Już potwierdzone. Dzięki. Potrójne zamówienie. Kurwa, niemożliwe. Czego? Dobry? Już tylko muszę znaleźć to pani, bo mam trzy na sobie aż. Yy. Dziękuję, do widzenia, smacznego. No i co tu mamy? No takie chmurki pada z nich, nie? Ścieżka rowerowa! No tu.
Dzień dobry.
Dobry.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję. No i skończymy na bonusowej godzinie. Elegancko.
Halo? No dzień dobry, bo ja tutaj stoję przy tym budynku, dokładnie przy Urzędzie Miasta Krakowa. Do Urzędu Miasta, tak? Ale... Dobra, pan idzie, tak? Do mnie, dobra. Dobra. Dobry?
Pan do mnie dzwoni, bo wie pan, ja też czekam na jakiegoś kuriera gdzieś tam do domu i się zastanawiam, czy kurier nie stoi pod domem.
Tak. Nie no. Ja z jedzonkiem do pana przyjechałem.
Dziękuję panu.
Dziękuję, do widzenia. No dobra, weźmiemy to. Już kiedyś kurwa byliśmy. Co mi lampka przestała działać. Dobry? sześćset dziewięćdziesiąt? Już potwierdzam. Dobrze. Trzeba wykorzystać sytuację. To są zamówienia. Mostowa bagietka. Dobry. sześćset osiem.
Trzy torby będą.
Proszę?
Trzy torby będą.
Dobra, zmieszczę. O kurwa. Ja pierdolę. No nieźle. Trzy torby takie zamówienia to jeszcze nie rozwój, nie? A czy nie, no to pierogi dewolaje kiedyś tam. Co za typ, jeszcze gościa nie przepuścił, nie? Ja pierdzielę. Masakra. A chłop na pasach. O człowieku, żebyś kiedyś dostał taki solidny mandat. Dzień dobry, bo ja już jestem tutaj przed wejściem.
Dobra, tylko tutaj są trzy torby. Dobra. Dobra. Dziękuję, pozdrawiam.
Pan z Wolta?
Dobry?
Nie. Tak?
Tak, z Wolta, no.
Z Wolta, dobra.
O.
A to jest dwa dwie, tak?
Tak, trzy torby to jest.
Dobra.
No, to cały plecak, nie?
Wow.
Tu jest jedna.
Zapakowali się porządnie.
Tu jest druga.
Dobra.
I tu trzecia, i to wszystko mamy.
Dobra.
Dzięki, do widzenia, smacznego.